Witam Cię. Jeżeli interesujesz się królewską wiedzą, to zapraszam Cię na wieczór andrzejkowy. Teraz w jaki sposób? Weź wpisz w Google T V Toya przez Y na żywo Łódź. I wtedy wejdziesz w program, który prowadzę od wielu, wielu lat. Spotkania z astrologią. W Andrzejkowy wieczór o dwudziestej pierwszej dwadzieścia rozpoczyna się teraz powtórka tego programu. Przepraszam, muszę wziąć kartkę. To w sobotę o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt i w niedzielę o dwudziestej trzeciej pięć będzie powtórka. Ale do tego programu możesz zadzwonić i rozmawiać ze mną. Więc zapraszam Cię serdecznie do spotkania w Andrzejkowy wieczór z królewską wiedzą, czyli z astrologią. Czekam na wizji.